Leżę w łóżku i chcę cię przytulić, ale ciebie tu nie ma. I co mam począć teraz? Brakuje mi twojego oddechu na mojej szyi, twoich czułych słówek, tych prosto z serca, szeptanych po cichu do ucha. Nie widzę twojego uśmiechu, tego, który miałeś dzięki mnie. Tęsknię za naszymi rozmowami całe noce, za tym, jak mnie wielbiłeś. Byłam twoim ideałem. Nie umiem zasnąć bez twojego dobranoc. Za niedługo, jeśli tak dalej pójdzie, przestanę chodzić spać. Chciałabym znów poczuć twoje dłonie, oplatające moją talię, z tą piękną miłością i uwielbianą przeze mnie czułością. Przyjemny dotyk twoich rąk na moich i ta czułość, która od ciebie wtedy biła. A ja to wszystko wyrzuciłam do śmietnika, jak niewdzięcznica. Teraz jesteś moim wszystkim, wszystkim, na czym mi zależy. A ja jestem twoją morderczynią, tej dobroci w tobie. I za to nienawidzę siebie, za zniszczenie ciebie.